Widzę cię za kwadrans w kancelarii. Co ci wypadło? Powiem, co ci wypadło. Mózg ci wypadł. Weź swój leniwy tyłek w troki. Widzę cię za piętnaście minut. Jeżeli się nie zjawisz, możemy się pożegnać. Nie będę twoją patronką, opiekunką, ani żadną mamuśką adwokacką. I koniecznie wepchnij ten mózg na swoje miejsce, bo przez ciebie straciłam już dość swojego cennego czasu. Czy ja muszę się zajmować tą ludzką amebą? Taką miłą i kompetentną panią mecenas znajdziesz na półce z literaturą polską.